Siemandero, z tej strony Mendi, a w dzisiejszym odcinku jestem razem z Rostem. Tostem.
Siemaneczko, witam wszystkich serdecznie.
Tak, i dzisiaj razem z Rostem robimy sobie na początku wyścig o łapki w górę. Dobra, Rostu, chodź.
Wyścig łapki w górę? O nie, czekaj.
Naszym zadaniem musimy stanąć sobie tu na górze.
No, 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 no.
Chodź.
A na górze czego?
I tak, my się ścigamy do restauracji, a widzowie ścigają się, kto pierwszy zostawił łapkę w górę.
Fontanny? Do restauracji się ścigamy? Dobra.
Tutaj, tam, wiesz, ale jeszcze nie.
<laughs> Jeszcze nie? No nie, falstart.
I do tamtej, co gdzie patrzę.
Czekaj, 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 czekaj.
<laughs> Dobra.
<laughs> Czekaj.
To tak, widz musi zostawić łapkę w górę i subskrypcję, a my kto pierwszy?
Falstart, falstart.
Czy my będziemy pierwsi, czy widz?
Dobra, dobra, ale pojazdem czy bez?
Dobra. Bez.
Pojazdem czy bez? Bez, bez?
3, 2, 1, start.
Dobra, 3, 1, lecimy.
Ej, nie, bo tu falstart był. Nie, falstart, falstart.
Jaki falstart? Uczciwe było.
Nie, no dobra.
Uczciwe było, uczciwe. Ale czekaj, to jest to restauracja?
Okej. Ale pierwszy.
Nie, nie byłeś. <laughs> Ja się zastanawiałem, czy ta restauracja...
Pierwszy.
Ale ja pierwszy siadłem. Tak, to pierwszy drinka zamówił.
Ale to wejdź do restauracji, a nie siądź tam.
No ale czekaj, tu jest wejście do restauracji.
Już nie.
Proszę nie kłamać, zobacz. O, widzisz? A? Jestem pierwszy.
Nie, to jest...
Ale jestem pierwszy, zobacz, kto został pierwszy oznaczony jako gość.
Gdzie wejście do... Dobra, nieważne.
Widzisz u góry? A?
Ale ja wszedłem pierwszy, no.
Dobra, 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 niech ci będzie.
Dobra, wygrałem. Więc drodzy widzowie, jeżeli oglądacie ten odcineczek, to to, co pisaliście w poprzednim komentarzu mały, to dzisiaj się spełni. Tak jest. No, ale w tym odcinku napiszcie komentarz. Jaki komentarz mogliby napisać?
Widelec.
O, nie. Jeżeli byliśmy w restauracji, to napiszcie, co lubicie jeść.
Ale nie no, bez kitu. Możecie napisać, co lubicie jeść i następnym razem, jak pójdziemy do restauracji, to to zrobimy.
Napiszcie w komentarzu. Tak. Tak, napiszcie, co lubicie jeść.
Challenge dla nas.
<laughs> No właśnie, dobra.
Co lubicie jeść?
A teraz tak, patrz, zobacz, Ros, chodź tutaj, porównamy się, zobacz.
Oczywiście, że tosty wiedzą. Wszyscy o tym. No idę, idę, idę.
Stań obok mnie i zobaczymy, jak jesteśmy duzi. Jesteśmy tego samego wzrostu, co nie?
No ja tylko mam włosy takie duże, ale tak to ten sam wzrost.
Stanę jeszcze obok tej, chodź koło tej doniczki, o, porównamy z tą doniczką, z tego słupa.
No, no, no.
No dobra, teraz robimy tak, ja się zmniejszę na maksa i jestem teraz jak, ile?
O, no, no, no. Jak moja noga.
Jak twoja noga, ten słup to nawet nie sięgam do pierwszego włosami. Jestem mniejszy niż doniczka. No dobra, ale widzowie chcieliście, żebym no spróbował zrobić się jeszcze, ale to jeszcze mniejszy. Więc bierzemy...
Jeszcze mniejszy jesteś niż teraz?
Dobra. Bierzemy się, powiększamy.
No, no.
Bierzemy sobie reset skina.
Ale czemu nago byłeś?
Jestem większy!
Co jest? LOL!
<laughs> Nie no, dobra.
Ej, urosłeś! Ale nie no, ja też chyba mogę urosnąć jeszcze.
Urosłem, widzisz? Ale ty, zobaczymy, co by teraz będę, jak teraz urosłem.
A ja nie mogę urosnąć, patrz.
Jak się zmniejszę, patrz.
No.
Zobacz, jestem wyższy od tej doniczki. Jestem też wyższy, widzisz?
Ej, to ale to jest jakaś wysoka postać, co to jest?
Tak jest, drodzy widzowie. I teraz wam pokażę, jaki dokładnie skin sobie ubrałem. Widzowie, ubieram właśnie tego oto skina i wchodzimy do Brookhavena na mój prywatny serwerek. Do Rosta z powrotem.
Pa, jesteś wielkości...
Okej.
Ej, ja znalazłem coś fajnego, jak wbijesz, to ci pokażę.
Ale poczekaj, i teraz tak, widzowie, zobaczcie sobie, to jest oto ten skin. No nie, muzyka jakaś leci, czemu to leci muzyka? Nie powinna lecieć muzyka. Dobra. <laughs> Muzyka, nie, dobra, nie wiem, czy ona ma prawo autorskie. I zobacz, chodź. O nie, jestem, poczekaj, muszę się naprawić.
No, no, no.
Dobra, patrz teraz na to.
No jesteś wielkości mojej Alci, no trochę większy niż Alcia.
Czyli już jestem o głowę mniejszy od ciebie, co nie?
No, no, no.
No, a to jest, no, wiesz, że to jest na maksa wielkość?
Powiększenie, tak?
To jest na maksa, dobra.
A ile ten skinek kosztuje? Drogi jest pewnie.
Teraz zmniejszamy się na 0,5.
0,5. Ej, to jesteś już mniejszy od mojej Alci, zobacz. Alcia cię ma na hita.
Weź się zmniejsz ty na maksa. Zmniejsz się ty na maksa.
Dobra, dobra. Zmniejszam się, uwaga, lecimy. Uwaga, i to jest max.
A wiesz, że u mnie to nie jest jeszcze max? U mnie to jest max.
O, ale zobacz, jaka Alcia się zbagowała.
Jo! Co się z Alciem stało?
Sama głowa.
Ej, Alcia, Alcia, ale zobacz, jaki jestem malutki.
Alcia! No nie, Alcia!
Zobacz, jaki jestem malutki, widzisz to?
Ale Alcia jest mniejsza.
Nie no, Alcia to tylko główka.
<laughs> No mówię, że mniejsza, bo tylko główka.
<laughs> Ale weź stań obok mnie, stań obok mnie.
No, no, no.
Ty. Jestem o głowę mniejszy jeszcze od ciebie jestem.
Porównamy się, patrz. Bez kitu, ale ty mały jesteś teraz. Ale straszny, straszny ten skinek jest.
No i to...
Ale jak ty zasuwasz!
No ale ty... No, naro.
Jak zasuwasz, mały, a zasuwa. Ale ta Alcia jak zasuwa, ta główka, co jest?
Naro, naro. Ej, nie, jestem... Jakie to jest malutkie, dobra.
No dobra, Alcia ożyła.
Ej, to jest malutkie.
A nie, Alcia, zobacz.
Dobra, wiesz co, to teraz chodź. Zrobimy szukanie sekretu, zobaczymy, jak dobry jesteś, żeby znaleźć sekret.
Dobra, dobra, ale gdzie ty jesteś?
A wykorzystamy sobie tego skinka, chodź za mną, gdzie ty jesteś, chodź.
W środku, w środku.
To chodź.
Dobra, jestem, jestem.
Dobra. <laughs> Możesz się powiększyć, żebyś był duży.
Dobra, czekaj. Ale ci to też pomoże, przynajmniej wyjdzie z ziemi.
Alci nie. O, jest Alcia, dobra.
Dobra, już jestem.
<laughs> Alcia, dobra.
Biegniemy, biegniemy.
Lecimy do góry i teraz tak, damy ci nowy domek i musisz znaleźć tam sekret.
No, biegnę, biegnę.
Oglądałeś jakieś odcinki, czy nie oglądałeś żadnych odcinków?
Biegniemy.
Coś tam?
Nie oglądałem, nie oglądałem niczego u ciebie.
No dobra, to twoim zadaniem jest znaleźć w tym domku sekret. Zobaczymy, czy znajdziesz. <laughs>
A jakaś podpowiedź?
No na razie bez.
Dobra, ale czego mam szukać?
No sekretu.
Jakąś, okej, jakiejś sekretnej rzeczy.
No dobra, podpowiem ci sejfu.
Dobra, dobra.
Tak, o.
Nie no, sekretu, sekretu jakiegoś. A nie, to jest zamknięte.
No tak, ale w tym sekrecie jest sejf po prostu, więc ci podpowiem.
Może znajdę inny sekret, kto wie.
<laughs>
Gdzie tu jest wejście?
Tutaj.
A, dobra.
<laughs> Dobra, dawaj.
<laughs> Czekaj.
No, zobaczymy. Widzowie pewnie już wiedzą, ale no ty nie wiesz. To wcale nie jest...
A to?
Nie, wcale to nie jest w toalecie.
Nie.
<laughs> Nie, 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 to nie jest w toalecie.
Nie? Myślałem, że w kiblu coś będzie.
Nie, nie, nie.
Autko?
Nie, to też nie w autku.
Nie, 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 nie. Na drugim piętrze może?
No zobaczymy, czy znajdziesz.
Okej, jakieś pomieszczenie, autko. A tu łóżko jest w ogóle.
No, tak, to jest łóżko.
A, okej, tu łóżka są.
Dobra, czekamy.
Jakiś rajdowiec mieszka. Ale to jest przejście takie w ścianie, rozumiem. Dobrze szukam.
Ale ja ci nie powiem, co to jest. No, jeżeli ci naprawdę źle będzie szło, i nic ci nie mówię.
Dobra, dobra, ale niczego nie klikam, rozumiem. Niczego nie klikam. O, znalazłem coś. Czy to to?
Tak, to. Brawo.
O!
<laughs> Ale w ogóle jak szybko od razu pierwsze miejsce, wejście tutaj.
O!
Od razu kliknięcie i sekret znaleziony, no.
<laughs> To totalnie przypadkowo.
Dobra, dawaj ze mną.
Alcia, kurde, wywęszyła. Dobry węch ma. Idę, idę, na dół.
Dobra.
Okej.
Idziemy teraz do kolejnego z tego, tutaj za mną chodź.
Ojejku, zgubiłem cię. Jesteś na dole samym?
Wychodzimy tu. Tak, wychodzimy drzwiami.
A nie, wchodzimy na dół.
Ale...
Dobra, jestem w piwnicy, czekaj. <chuckles>
Dobra, dawaj, chodź, chodź, chodź.
Idę, idę, idę.
Powiem ci, że nie spodziewałem się, że tak szybko to znajdziesz.
A wiesz, no jednak to dlatego, że miałem pracę załączoną. Widzisz, praca restauranta i od razu było łatwiej znaleźć.
A, dlatego. Dawaj, to dawaj na górę.
No.
I no i teraz...
Bo wiesz, jak pracujesz w restauracji, to masz wyczulony węch na sekrety.
Czy tu będzie trudniej? No, powiem ci, poziom jest podobny co tam.
Pewnie tak.
Zapraszam cię.
Pewnie będzie trudniej. Dobra, szukamy.
Ross tutaj widzę, że jest naprawdę ogarnięty w szukaniu sekretów, więc z tym sobie też pewnie szybko poradzi.
Chodziło o monitor?
No, powiem ci, że to jest ten sam sekret też z sejfem.
Nie. Ej, czemu ten monitor da się kliknąć, a nic się nie dzieje? Też tak masz?
Bo nie masz roommate'a. Poczekaj, dam ci roommate'a.
A, dobra. Okej. <chuckles> Dobra, wszystko to wyjaśnia mi.
Dam ci roommate'a, to będziesz mógł klikać. O.
Dobra.
Dobra, dawaj, no.
Szukamy, szukamy. Tutaj mamy kuchnię. Brookhaven TV. O, tu jest sekret. Chyba że nie o to chodziło.
Nie, to tylko wiesz, jest.
Pewnie nie o to. <chuckles> <laughs>
No to takie, to są bardziej dochowanego takie, ale no sekretem to nie jest, tak? Jest dużo takich, wiesz.
No, ale było Wiem, wiem, wiem.
No ale zobaczymy.
Tylko powiedz mi, czy muszę się zmniejszać, czy na tym rozmiarze to znajdę?
To tu moim zdaniem też szybko znajdziesz. Nie, chyba nie musi się zmniejszać.
Okej, okej. Dobra. W tym pomieszczeniu chyba niczego nie ma. Nie widzę za bardzo.
Dobra, zobaczmy.
W tym pomieszczeniu. O, to wygląda podejrzanie. O, o, o! Czekaj, chyba się zmniejszę, wiesz?
<laughs>
Bo moja Alcia gdzieś weszła przez ścianę.
No zobaczymy, czy tutaj zgadnie raz.
Jestem tak... Coś tu jest? Nie, no to wygląda, jakby coś tam miało być. No halo! Czemu tutaj niczego nie ma? Nie, tam chyba... Nie, nie, no tu musi coś być. Czekaj, z drugiej strony spróbuję.
<laughs> Ja tam jestem. <laughs>
Z drugiej strony spróbuję.
To jest toaleta jak coś.
O, o! A! Prysznic!
Tu jest toaleta, to była, a nie.
A!
<laughs> No.
<laughs> Do kibla się włamać próbowałem. No okej. Można i tak. Ej, kurde.
No. No to dalej, nie znalazłem sekretu.
Zobacz, pływam. Ale basen znalazłem.
O nie! Nie, dobra, nie patrzę na to. Dobra, dalej nie znalazłem sekretu, dalej nie znalazłem sekretu.
No nie, dobra, no dobra.
A ja jestem malutki.
No wiem, myślałem, że coś tu będzie, ale to jednak nie to.
No. Tutaj skaczesz. No zobaczymy, czy...
Co to? A nie. A nie, to szczotka.
No, widzowie, powiem, że no ten, już pewnie wiedzą wszystko i tylko patrzą, jak sobie nie dajesz rady.
No ale ja to ominąłem już, czy nie?
No i powiem tak, ominąłeś. Znaczy w sumie wszędzie byłeś, więc ominąłeś, no to już nie ma sensu, ale...
Ominąłem.
No powiem ci, że to na pewno nie jest tam gdzie patrzę.
No, no.
Jest to za mną. Więc ten teren już sobie wyklucz.
Aha, dobra, czyli... Okej, w tej części co byłem. Magiczne lustro? O kurde.
Co?
<laughs> Jednak magiczne lustro znalazłem.
No tak, udało ci się, tak jest, tutaj. <laughs> Lustro.
Ja się tak przestraszyłem. Magiczne lustro?
Byłeś, no.
O kurde, wleciałem. <laughs>
No, ale wcześniej też tak stanąłeś, skoczyłeś i nie trafiłeś i poleciałeś dalej.
No, bo nie trafiłem, ale skoczyłem w to lustro, tylko patrz.
<laughs> No.
Wtedy byłem większy.
No, patrzę, patrzę.
Byłem większy i walnąłem w to o góry. O patrz, tutaj widzisz?
A, no, znaczy bardzo możliwe, no bo tak skakałeś, no i ten, <laughs> ale w ogóle, ja w ogóle nie jestem teraz większy.
Się wybijam. No ja tak odskoczyłem, odbiłem się od tego.
No nie, no.
I zobacz!
Co?
Zobacz, to jest kryjówka nachowanego. Zobacz, gdzie Alcia się schowała. Nie ja, tylko Alcia gdzie jest.
No ale Alcie widać za ściany.
Gdzie tam widać? Dobrą kryjówkę ma.
No, nie, no. Alcia jest widoczna, co ty gadasz tutaj za ten. <laughs> No.
No nie, to znajdź ją. Znajdź mi Alcię.
Co? No dobra. To jest w ziemi.
Kurde, znalazł.
<laughs> No, w ziemi główka wystaje.
Ale nie, no ta głowa.
Główka wystawała, więc co ty chciałeś?
Ale teraz nie znajdziesz, bo teraz jest w meblu.
Alcia... Gdzie ty jesteś?
No tutaj jak wejdziesz, co nie, to można się tak obrócić. No znajdź mi Alcię.
Gdzie?
No tutaj, w tym pokoju, tam gdzie lustro, tam gdzie lustro.
Poczekaj, ale... No.
No i znajdź Alcię.
Poczekaj, patrz. Znajdę ci Alcię. Dobra, wchodzę do Alci.
Ja nie znajdziesz. Nie znajdziesz Alci, nie wejdziesz tam, nie masz szans.
<laughs> Znajdę, znajdę, patrz.
Wejdziesz tam?
Zakład? Patrz.
No dawaj. O kurde, to nie. No nie, mnie ukradł i Alcię wyciągnął.
Znalazłem Alcię. <laughs> Znalazłem Alcię.
<laughs> Ej, bo ja się zbagowałem, patrz, w ziemi. No dobra, już działa.
Poczekaj. Chodź ci coś pokażę, patrz.
No, no, no.
Siadaj.
No. Czemu Alcia jest większa ode mnie?
Patrz.
Co się wydarzyło?
Nara.
Alcia! To nie wywalił mnie.
<laughs> Jesteś za domem. Dobra, widzowie, na razie trzymajcie się kolejnego odcinka.
Dobra, czekaj, powiększę.